Przez mgły widzę wyspę jak z dziecinnych snów, jakże chciałbym zobaczyć ją znów. Te wieże szczeliste wśród chmur nikną gdzieś.
Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Gothica. Jak widać, Cape Dun już jest dość niedaleko, ale jeszcze mamy tutaj ze sobą tego koleżkę, którą musimy doprowadzić. Już mniej więcej wiem gdzie, to znaczy nie byłem tam, ale pisaliście w komentarzach, także myślę, że jakoś tutaj... O, jeszcze tutaj jest więcej goblinów niż, niż tylko jeden, który miał zginąć, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku. Także zajmijmy się nimi na szybko. Ten nasz koleżka chyba... On chyba w ogóle nie walczy po prostu. I to taka jest jego tutaj rola. Okej, chyba go trafiłem, ale jeszcze przycięło oczywiście. Ta, znaczy on... Nie, on chyba chciałby. On chyba bardzo by chciał, tylko że po prostu nie wychodzi mu to kompletnie. I niestety... Ojej! O, dobra, unik przynajmniej się udał tym razem. Dobra, spróbuję ich zabić tak na takim życiu. Widzicie, nie jest źle. O nie! Wow. Dobra. No i pięknie, da się wszystko zrobić tak naprawdę. Poprzednio narzekałem, że coś nie mogłem sobie poradzić z tymi goblinami, ale teraz jakoś było to dość proste, nawet na takim tutaj niskim poziomie życia. Także może gadam jakieś głupoty, e, ale okej. Albo tutaj po prostu się mniej bugowało tym razem. Może po włączeniu gry na przykład mniej bugów jest. <laughs> Jakiś taki, takie coś tutaj działa. Tu jeszcze był dzik, a, z którym się chętnie rozprawię. Ponieważ jak, zauwa- jak tutaj można zauważyć coś takiego dziwnego, że w zasadzie... Czemu nie bijesz tego dzika? Dobra, nieważne. Że w zasadzie <clears throat> tutaj ciężko jest zdobyć doświadczenie e, zabijając potwory, bo jest go tutaj, trzeba go dość dużo, a za zadanie się dostaje na przykład pięć tysięcy, co jest, co jest dziwne. Mm, wydaje mi się, że w Gothicu trzy chyba tak jakoś nie było. Co to jest? Jezu, ogry tutaj są? Czy to normalne? Dobra, nie muszę z nim jakoś zejść normalnie. Także chyba będziemy musieli najpierw uderzyć tutaj do Cape Dun praktycznie. Chociaż... Kto wie, znaczy... Chodzi... Kurde, przestań zacinać. Chodzi mi o to, że ja nie wiem, czy na przykład z tym orkiem mogę wejść sobie spokojnie do Cape Dun. O, a ty jesteś kim? Zwiadowca jakiś. No i właśnie, czy tu będzie jakiś problem, że, że ja sobie idę z orkiem? No on nie chce iść do, do Cape Dun, nie chce iść tutaj, tylko by wolał... No normalnie zwiadowcy. Wszystko w porządku. To chyba tego nie było swoją drogą. To wygląda jak arena, mogliby to wykorzystać. Ale nie, tutaj ktoś jest. Wojownik. Czego się spodziewać? No tak myślałem, że jakieś imiona będą, ale łuk myśliwski, no to biorę. <clears throat> Jak tak sobie leży sam. Tu chyba nie ma normalnego zajścia właśnie. Chyba, ale zobaczmy. Jaszczurki to jest zawsze jakieś dziesięć doświadczenia. dwadzieścia, trzydzieści. Za wilka jest pięćdziesiąt, a jest sto razy trudniejszy do pokonania, więc a, jakby warto może coś takiego też czasem zabijać. No nie, tutaj nie ma sensu iść, ale wiem, że to zajście jest tutaj zaraz po wejściu. Zajście zaraz po wejściu. I jeżeli nikt mi tutaj nie zrobi krzywdy za to, że przyprowadziłem tu orka. Czekajcie, może zapiszę tutaj wcześniej, żeby jakby co.
E, ty tu chcesz pogadać? Nie, żołnierz. No to tu się gdzieś schodziło zaraz w lewo i tyle. Tędy dokładnie, chyba. Tak. O, tu jest ta piękna muzyczka. Chodź z nami dalej. Także ogólnie e, wilcze skóry to chyba wszystko zostało z trójki zrobione. I też się zastanawiałem tak, w taki sposób nad, nad ciężkimi skrzyniami. Czy to nie jest czasem tak, że te ciężkie skrzynie są w tych samych miejscach, co były w, e, w Gothicu trzy po prostu? Czy to jest ta jaskinia? No to jest pytanie. Znaczy dobra, ciebie może najpierw odprowadzę. O, tu jest jakaś chatka. To być może tego na przykład nie było, więc to może być ta chatka. Są jacyś wojownicy. To już mi nie będziesz potrzebny, jak i tak nie walczysz. Więc jeżeli te skrzynie są w tych samych miejscach, to ja oczywiście nie pamiętam lokalizacji, ale no to by wyjaśniało na przykład, czemu w niektórych miejscach nie ma ciężkiej skrzyni, a... Halo, jesteś? To jest tu? Tak.
Teraz możesz odpocząć.
Oto klucz. Skrzynia znajduje się w wieży w Monterze.
Jezu, <clears throat> wolałem to przewinąć. <clears throat> W Monterze, okej, czyli wieżę w Monterze trzeba będzie się tam gdzieś udać później. No więc kontynuując tamto, które już prawie zapomniałem, yy, więc te ciężkie, więc na przykład było do pokonania cztery, tam dwa ciężkie stwory czy coś i nie było ciężkiej skrzyni, a wydawałoby się, że to trudna walka, ale po prostu w tamtym, w Gothicu trzy był, byli tam jacyś bandyci albo, nie wiem, szczury <laughs> czy coś. Oj, pełzacze tutaj są. Hmm, to ciekawe, czy to tutaj mam iść tak naprawdę. Oj, nie chciałem łuku. Jak sobie radzę z pełzaczami? Okej, no jak będę ich trafiał, to spoko. To ma sens, one są wolniejsze ode mnie, jeżeli o to chodzi. Więc mogę ich tutaj taktycznie prać, odsuwając się i podchodząc. W sumie łatwa walka dość. Ale nie można spamować, bo zacznie blokować i po prostu będziemy musieli poczekać. Dobra. W takim razie pełzacze są spoko. E, tak pisaliście, że to chodzi o tą jaskinię, w której były smoki, ale stąd się chyba da dojść do tych smoków. Takie mam wrażenie. Tu, tu z tego co wiem jest dużo skrzyń i no może nie ciężkich, ale, ale właśnie takich metalowych kufrów i, i tym podobne, więc tutaj też, o, sztaba magicznej rudy razy dwa, wow.
Nic tu nie ma.
No kowalem nie jestem, ale myślę, że <clears throat> nawet jakbym... Czy zobaczymy, nie? Może tam jeszcze punktów zostanie na coś, to, to się ewentualnie w to kowalstwo pójdzie, żeby sobie wykuć jakiś fajny miecz. E, dwuręczny najchętniej. Tak, to jest ta sama jaskinia. O, tutaj jest na przykład dalej metalowy kufer.
To nic nie da.
Niemożliwe podczas walki. O, shit. Okej. No to mamy tutaj małe wyzwanie. Być może da się to zrobić. Spróbujmy go zatruć. Zawsze to już coś na, na plus dla nas.
Dobra. Też się doda w ten sposób... O nie! Czemu ty chowasz? Jezu, wciągaj. No, nie będzie to walka, która należy do najłatwiejszych. Aczkolwiek może ty się tu zablokujesz? Nie, chyba nie. Nie, nie, ty się tu nie blokujesz. Do tyłu! Jezus Maria, unik zaczął robić, no Boże. Niektórych... O właśnie. No i teraz... I on nie robi tego unik. O Jezu, ale jako unik zaliczyło. Jezu, to działa. Ja pierniczę, te uniki działają. Do tyłu. I on tam gdzieś traci życie, lol. Dobra, to jest walka stulecia. O nie, teraz się odsunął faktycznie. No i tutaj niestety. Dobra, załaduj kondychę, stary. Troszeczkę niedobrze to wyszło. Mógł się dalej blokować, to było piękne. Ale skoro... O Jezu, to był jego cios jakiś. Sorry, ja myślałem, że ty po prostu sobie tam coś ryczysz, nie? No wyciągaj, wyciągaj. I unik. O nie! Już wolę, wolę przeżyć to, ale normalnie teraz ten unik nie podziałał. Jakiś dłuższy robił ten, to walnięcie. Dobra, leż. pięćset doświadczenia. No to była piękna walka z trollem, trzeba przyznać. Milion łapek w górę i tak dalej. Zawsze youtuberzy tak mówią właśnie, że coś fajnie wyszło, to no to, to za to muszą być łapki po prostu, bo inaczej to nie przejdzie. <laughs> Nie wiem. Nieważne, ja tak raczej nie robię. E, znaczy może tak powiem, ale to bardziej w żartach niż, niż na serio, żebyście tam łapkowali, więc spoko. Ym, idziemy dalej.
Nic tu nie ma.
Jak ten troll tutaj w ogóle... On przyszedł gdzieś stąd. Tamtą skrzynię chciałem wziąć, ale nie wziąłem. I gość sobie siedział na takim skraju tutaj urwiska. Kolejna sztaba magicznej rudy. One są dość drogie. Znaczy tutaj pisze tysiąc w sumie, jest napisane. Ale, ale z tego co pamiętam, to było chyba droższe. Może mi się wydaje, nie wiem. Lodowa lanca. O, to jest bardzo fajny czar, bo to jest przecież zwykła bryła lodu, która działa, no szkoda, że w tym momencie nie tak jak w Gothicu dwójce, że zamrażała na zawsze, tylko, <laughs> znaczy na zawsze, na długi czas i można było bić, tylko do pierwszego uderzenia.
Nie ma tu nic więcej.
Dobra, tu braliśmy. Tu pamiętam, szedłem, walczyłem z jakimiś ogrami kiedyś. Tu jest wąż. To też, tak patrząc w sumie na te wilki, to naprawdę nie warto odpuszczać tych, tych węży, tych takich małych stworzonek, bo to zawsze dziesięć doświadczenia. Pięć szybko pokonujesz i masz jakbyś pokonał wilka, więc czy tam pokonała, bo dalej nie wiem, czy mnie oglądają jakieś dziewczyny. Znaczy, przynajmniej dwie, z tego co mi wiadomo. Przynajmniej dwie, bo mają, yy, <laughs> właśnie, bo mają co? Yy, bo pis... Shit. O oh fuck, dobra. Yy, przynajmniej dwie, bo mają po prostu, nie to, że awatary nawet dziewczęce, nie to, że niki jakieś takie jakby dziewczęce. Hmm, tutaj się tak, muszę tu uważać, bo Dobra, tak zadziałało. Jestem w stanie go tutaj pokonać, ale jeszcze nie. I teraz na przykład. Kurde, niczym Dark Souls, tylko że troszkę gorzej. Albo po prostu w momentach, kiedy on będzie robił coś takiego, ja będę włączał tab. Teraz wyłączał. Nie, dobra, to, to nie działa tak do końca. Dobra, lecimy cię. Okej. Możesz spać, bo i tak nic z ciebie nie wypada. Ej, radzę ze trollami normalnie, kurde. Wystarczy znaleźć sposób. Czyli te uniki, jako że są unikami, gra to traktuje w tym momencie, jakby nas w ogóle w tym świecie nie było. Nie jesteśmy niewrażliwi na wszystko. Czyli robiąc unik, tak naprawdę e, tutaj wygrywamy życie, czyli hmm, narzekałem na te uniki, ale okazuje się, że są jeszcze głupsze niż myślałem. <laughs> Tyle, że na plus trochę dla nas, nie? W takich momentach jesteśmy niewrażliwi na wszystko. Jest szkatuła, złoto. Pewnie tamci ludzie są gdzieś na dole, więc nie wiem, czy <laughs> dzisiaj do, tego, do, do tego Cape Dun wejdziemy. Już jakieś pół odcinka minęło, no może mniej w sumie, bo coś tam na synchronizację jeszcze traciłem czas. Na przywitanie, żeby było jak najlepsze. Wcale nie było jakieś dobre, ale <laughs> niech już będzie. Po prostu czasem się zatnę albo mi... Mm, o, dobra, widać tam... Nie, to są gobliny. Albo się zatnę, albo mi po prostu, nie wiem, zachce się kaszleć, bo to wiecie, jest, jest dość wczesna godzina i tak jeszcze człowiek się nie odzywał za bardzo do nikogo, bo nie ma do kogo w tym momencie. Czy ja tu powinien spadać? Tam nie było normalnego zejścia. Pewnie było, ale dokładnie to samo zrobiłem w Gothicu trzy. Tam jest kolejny troll. Nie, to jest ten, co spadł. Tu są pełzacze. To nie wiem, zatruję was. Zatruję was po prostu. I ty tutaj sobie już pędzisz do mnie, to come on. Jezu, surfuję. Dobra, on się broni, bo za długo go tutaj lałem. Ten też się zaczął bronić, dziwna sprawa, w sumie nie powinien. Coś nie mogę go dobrze teraz... Okej, dostał. A się tu blokują, więc spoko. Tamten traci życie samoistnie, bo ma problem z chorobą. Okej. Starczy się odsuwać i dawać do przodu. Tam wygląda, jakby ten troll żył, ale chyba nie żyje. No nie, tylko żeby mi tutaj teraz nie podchodził ten... Ten jak mu tam... Dobra, nie, nie, spam nie... Widzicie, to w jaskiniach nie działa za bardzo ten unik. Tak jakby coś tutaj było, coś się tutaj bagowało dziwnie. Dobra, mamy po tobie. Ty tam straciłeś target, ale to nic. Zaraz, zaraz się, ciebie też ubijemy. Zobaczymy, czy znajdę jakąś technikę na szybko na, na ogra. Halo? Byłeś tu? Czy mi się wydawało? Hmm. Jeżeli jest tylko jeden, co raczej nie wierzę. Zresztą to by było głupie, żeby tutaj byli ci uciekinierzy, nie? Znaczy ci renegaci, ale okej. Dobra, ale jesteś szybszy sto razy, ale ciebie chyba spamem się załatwiało, z tego co mi wiadomo. O, szczególnie takim, jak już nie możesz po prostu tutaj nigdzie wyjść. Zaraz mi się kondycha skończy, ale być może, być może coś tutaj się uda osiągnąć. Gdzieś tam znalazł klatkę na, na to, żeby mnie zaatakować. Teraz już ja atakuję wolniej, ale to już myślę, że ciul ci w ten, w młot. Mm, I jest pięknie.
Też pięćset doświadczenia tak naprawdę, to jest dziwne. Powinno być jakoś to lepiej rozdysponowane, ale tak chyba było też w trójce. Jakoś mi się w dwójce ten, to doświadczenie podobało, bo to było zawsze jakieś tam różne i no za trolla było chyba tysiąc, tak? O Jezu, to jest dwóch, ale idzie tylko jeden, pięknie. A za czarnego trolla na przykład dwa tysiące, no bo rzeczywiście był dużo trudniejszy i, i rzadko jest taki przeciwnik, więc niech, niech dadzą te dwa tysiące. No. O, pięknie. Tylko ty się tutaj nie masz gdzie zaciąć, ale jak będziesz robił takie ciosy, to mi się to nawet... No dobra, teraz mi się nie podobało akurat. Dobra, żebyś mi tu... O nie. Mm. Kucnij. <laughs> I wstał. Dobra, trudno. Poleczymy się tak. E... Kurde, no nie wiem. Jakoś to leczenie w czas walki, wiecie co, no po prostu... I wiem, że jest to, może, może być dla niektórych irytujące, że no kurde, czemu on się leczy podczas walki? No to nie lepiej, nie wiem, jakoś, jakąś inną taktykę przyjąć, ale to jest... To jest ciężko niektórym czasem pojąć, dlatego że nigdy nikt z was nie nagrywał pewnie na YouTube. Znaczy nie nikt, no może niektórzy nagrywali, to może ci akurat rozumieją, ale w momencie, kiedy ja na przykład przegrałbym tę walkę teraz, musiałbym wczytywać, tracić na wczytywanie, bo Gothic trzy Zmierzch Bogów się wczytuje dłużej nawet niż trójka i to jest trochę przerąbane. No to jeżeli ja bym musiał tutaj jeszcze jakieś wczytywanie robić gdzieś w międzyczasie, a to wino miałeś, no to to byłby trochę problem z, z tymi odcinkami, bo nagrywałbym go wtedy, nie wiem, godzinę, a wrzucałbym z tego dwadzieścia minut, więc to jest strata czasu. A w momencie, kiedy wykorzystamy buga, bo, bo sama gra jest i tak dość zbagowana, że na minus też są bugi i jakieś dziwne rzeczy się dzieją, no to właśnie, no to tak to wygląda potem. Dobra, tu jesteś tylko już ty, chyba zapisywałem przed chwilą, więc załóżmy, a ciekawe, czy im można wbić. A ty może chcesz ze mną porozmawiać? Ja nie wiem, może w sumie byśmy pogadali. Nie, chyba jednak nie, ale akurat teraz musiałeś, jak ja tutaj próbuję cię oczarować. No, unik, nie da się z czarami uniku robić, to ciekawe. Ale ty coś jesteś taki też jakby, jak tamten ork nieco. Bitka nie zadziała. Chciałem zobaczyć właśnie, jak czy bym mógł go jakoś z ciężkiego ciosu tutaj wyprowadzić. O nie, teraz ja się zablokowałem. Do tyłu. Do tyłu, do tyłu, kucnij, ulecz się. Na wszelki wypadek. No po prostu to jest YouTube. Wolę... Mm, znaczy też wolałbym zobaczyć, jaka tam dalej historia jest, jakie zadanie, niż powtarzać jakieś walki po prostu. No bo to jest... Spoko się walczy, powiedzmy, chociaż byłem raczej fanem tej walki z Gothica dwa. Nie wiem czemu. Ta jest niby bardziej dynamiczna, że taka bardziej, ja wiem, ale jednak, no i można kilka celi naraz uderzać, co jest akurat plusem. Ale no, e, po prostu tam jakoś to się łatwiej robi, znaczy nie wiem, może nie łatwiej, ale tam fajnie, fajnie to wychodziło. Te ciosy boczne dało się wyprowadzać. Dobra, bo teraz to mogę faktycznie zginąć, a tego mięsa coraz mniej. Na szczęście mamy coś chyba, tak, dwadzieścia siedem do usmażenia, to jeszcze coś tam będzie potem. Oni są trudniejsi od trolli.
Mogę ich raz uderzyć, chyba że będę próbował... O nie, to już już ciężko, bo jestem przy ścianie. No nie, widzicie, zrobił mi unik w momencie jakimś takim głupim i potem już nie mogłem zrobić właściwego uniku. Dobra, to było takie ryzyko, ale tak wyliczyłem, że jeszcze powinien mnie teraz móc raz trafić, a ja go chyba wtedy dobiję. Więc oj, coś tam było takiego dziwnego napisanego. Aha, pałka nabijana gwoździami, nie dobra. Taki, taki długi napis, myślałem, że po prostu to jest coś, coś innego, ale jednak spoko. No i tu jest metalowy kufer, czyli nic takiego bardzo ciekawego, ale jest magiczna ruda. Więc albo sprzedaż, albo wiadomo, coś tam się z tego wykombinuje. I cóż, idziemy dalej. Nawet jeżeli tutaj nie będzie tych renegatów, a myślę, że może będą, no to jeżeli nie będzie, to jednak coś tutaj, coś tutaj może ugramy. W sensie... O, są jeszcze gobliny. W takim sensie, że być może no tutaj te ciężkie skrzynie będą tak czy siak, więc... A, gobliny, kurde, wypierdzielać. No i tak pisaliście też, że rzeczywiście warto tutaj zainwestować sporo w życie, bo lepiej być takim twardym gościem, bo tutaj jakby ciężko jest...
Nic tu nie ma.
Te, ci przeciwnicy rzeczywiście dużo biorą. Nie wiem, czy to jest... Aha, jeszcze jedna sprawa, dobra, to wam pokażę na żywo. Opcje, poziom trudności jest średni i tutaj nie ma czegoś takiego jak zmiana alternatywnego S I, tak jak tutaj tam pisali niektórzy w komentarzach, się troszeczkę kłócili, ale to nic. I tutaj nie ma jakby takich rzeczy, no jest poziom trudności, mogę sobie tylko wybrać coś takiego, chyba że na przykład zmiana na łatwy wyłącza to alternatywne S I, a reszta się nie zmienia, no nie wiem, to takiego czegoś tu po prostu nigdy nie było. W Gothicu zwykłym trójce, aha, tu jest to drugie wyjście z jaskini, dobra, to pierwsze sobie zostawimy. W Gothicu trójce zwykłym rzeczywiście coś takiego było. Dobra, korzystając z ogniska. Tam prawdopodobnie jest beczka, z której mogę się napić. Usmażymy sobie coś takiego i nawet to, jeżeli mogę. Jasne, smażony chrząszcz, pyszne. I teraz jakoś musimy jeszcze zejść na dół. Dokładnie jest to beczka z wodą, tak jak mówiłem. To prawdopodobnie bierze więcej pamięci niż zwykła beczka, ale twórcy jakoś stwierdzili, że nasramy wszędzie beczkami z wodą. Okej, nie, to jest racja, to są ci renegaci. Tak. Kupiec od wszystkiego, ale to są renegaci, którzy mają białe niki, także tutaj powiem szczerze, że chętnie do nich zajrzę. Mają nawet świnie, kurczę, tutaj smoki kiedyś żyły, wiecie? Ja to zabijałem niedawno.
Skradasz się jak jakiś złodziej. Już dalej nie mogę.
Ty jesteś po prostu renegatem i tyle. I macie świnie, dobra. Ale tutaj macie na pewno też ciężkie skrzynie. I zastanawiam się, czy te ciężkie skrzynie będą przypisane jakkolwiek do nich. Goblińska jagoda. E, czy po prostu mogę sobie je okraść, czy nie? Jezu, ale was tutaj jest. To ciężka walka może być. Znaczy, no tutaj na przykład jest coś fajnego. Nie, solidny metalowy kufer. Zapiszę i trudno. No, mam nadzieję, że...
Ej, ty! Co się tak skradasz?
Widzicie, one jakby nie są te skrzynie przypisane do nich w jak, jakiś sposób, bo to była jaskinia ze smokami i tutaj chyba mogę sobie kraść ile chcę.
I tu jest nawet stara skrzynia i nikt mi za to nic nie zrobi. Chyba że, no nie, bo w sumie miałem tak się zapytać, czy, czy nie jest tak, że każdą mogę tak po prostu okradać.
Niemożliwe.
Ale z tego co wiem, to nie, to nie jest tak, że mogę każdą, bo...
Kim jesteś?
Jestem tu, by wysłać was na tamten świat.
No co?
Chcesz to zrobić tylko dlatego, że nie uznajemy Gorna za naszego władcę?
Ty debilu! Czemu oni się...
Dlatego, że chcemy kroczyć własną ścieżką?
Przykro mi, ale już przyjąłem to zadanie. Poza tym Weingart sowicie mnie wynagrodzi za wykonanie tego zlecenia.
Świetnie po prostu.
Myrtana, kraina morderców. Bo jak inaczej określić to, czym stali się wojownicy?
Przecież mam przerąbane teraz, no wszyscy się na mnie rzucą.
Może zdołam cię jakoś przekonać, żebyś nas nie zabijał.
Okej, no to przekonaj. Dobra, spoko. Jezu, przynajmniej tyle. Myślałem, że debil zagadał i <laughs> po prostu będę musiał wal... Tu też dali beczki z wodą. Wszystko, wszędzie się można napić. Młot kowalski, piła to nie. Chyba że usunęli. Nie, no tu jest ciężka skrzynia, pięknie. I tu jest zabójca nosorożców. Nie będę używał, no ale sprzedaż, wiadomo jak to jest. Maksymalna ma plus dziesięć. W sumie taki sam pierścień chyba był w starej skrzyni, czy coś podobnego. Dokładnie się na tych starych skrzyniach nie skupiam teraz, bo nie zależy mi za bardzo na czarach, na takich rzeczach. Ale otwierać mogę oczywiście. Dobra, czyli renegat przywódca. Chciałbym jeszcze porozmawiać z, z renegatem handlarzem wszystkiego, czy jakoś tak. Kupiec od wszystkiego, okej. Okay. A dlaczego? A dlatego, że tutaj mamy coś fajnego. Nie masz kasy? Nie, masz piętnaście tysięcy. Weźmiemy sobie wytrychy, bo się kończą. Sprzedam ci... A, to niedużo kosztuje jednak, sześć tysięcy. Ten Morgen, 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 jak to jest? Morgenstern, to się powinno czytać. To, to ciężki, ciężka gałąź, wow, nie wiem, czy była taka broń, chyba była. sześć tysięcy, ty masz złota piętnaście tysięcy, włożymy sobie tak, dokładnie będzie pięć tysięcy, piętnaście tysięcy dwieście. Miecz Austina zostawiamy, zwykły miecz można sprzedać, to tak samo, łuki myśliwskie to też. Tutaj, kurczę, coś, co mi nie będzie potrzebne, raczej maksymalna mana, mamy trzy takie pierścienie, więc one są tanie, ale może jeden się kiedyś przyda, nie wiem, <laughs> zostawię sobie przed pociskami, to raczej nie. Wytrzymałość, aż dwa mi niepotrzebne, ale jakiś tam mam założony z tego co wiem. Tu mam cztery takie same, więc i tak nie założę wszystkich, a z tego co wiem, dokładnie taki sam chyba mam założony w ogóle na siebie, więc to też sobie zostawimy. Paczek z bronią. Tutaj jakieś pierdoły to już tam myślę, że można zostawić. Ile kosztuje ta ruda? Tylko dwadzieścia, czyli dość mało, nie wiem, czy to nie było droższe, a to dwieście pięćdziesiąt. Też wydawałoby się, że jest to droższe. Dobra, dołożę w ten sposób tutaj i tak będę na plus. trzydzieści dwa tysiące, dobra. No i pasowałoby ich zabić teoretycznie, ale zobaczmy, jaką on ma dla nas ofertę. Zapiszę, bo przed tą rozmową może, może na przykład potem zacznie nas bić, jeżeli się nie zgodzimy czy coś.
Jak chcesz to zrobić?
Zapłacę ci więcej niż Weingart.
Rozumiem. Dobrze, zgoda.
Ale będziesz musiał coś dla nas zrobić.
Co?
Mianowicie?
<clears throat>
Odkąd się tutaj znaleźliśmy, nie mamy pracy. Wiedz, że przekazujemy ci całe nasze złoto. Pomożesz nam znaleźć jakieś zatrudnienie, żebyśmy mogli znowu żyć jak normalni ludzie?
Dobrze. Będę o was pamiętał.
Wengard musi umrzeć. Aha, spoko. No to teraz robię albo to, albo to zadanie. Powiem ci, gościu, że ty masz ciekawą tarczę. Taką bardzo ładną. Wiecie co? <laughs> Przede wszystkim głupotą jest to, że oni tutaj mieszkają. Jak oni tu weszli? Nawet dobra, jak weszli i nie było tam u góry tych wszystkich niebezpieczeństw, które, z którymi musiałem sobie poradzić, to teraz już nie mają jak wyjść. Okej, no niby tutaj sobie kury, świnki i tak dalej, ale skąd macie na przykład wodę? Czy ze skał jakoś zbieracie, skrapla się? No zastanawia mnie tutaj ich ta cała, jak, jak oni tutaj żyją, jak oni tutaj funkcjonują, żeby, żeby przeżyć.
Hej ty! Co się tak skradasz?
Bo może dość niedawno tutaj zeszli, jeszcze mają różne zapasy, a u góry się zalęgły zwierzęta. No teraz już ich nie ma, bo wybiłem oczywiście, ale no... No to jest dziwne. Ja bym ich zabił, wiecie co, bo nie chce mi się jakoś tak dużo doświadczenia tu za nich będzie, a tego Weingarda będę tam zabijał gdzieś u góry, no bez sensu. Jakoś tak... Może to jest absurdalne wszystko, co robię, ale cała, cała, cały ten gotyk jest dość absurdalny, więc ostateczna walka na koniec odcinka. Miejmy nadzieję, że się nie zdenerwuję. Yy, tylko że to tak, czy ja muszę ich zacząć? Jeszcze szkielety wam tu wszędzie leżą. Fajnie macie, nie? Fajna jaskinia. Yy, czy ja muszę na przykład jakoś...
Na pewno masz coś lepszego do roboty.
No nie, muszę ich po prostu chyba zacząć zabijać i tyle. Wydaje mi się, że to będzie najlepszy pomysł, czyli w tym momencie robimy tak.
Możesz przestać?
O nie, no to zbagowało się. Do tyłu.
Ani kroku dalej.
Ten ma tarczę, jest przerąbany, ale chciałem mu wbić silny. No ale to nie jest, to za bardzo się tutaj nie da tak zrobić. Dobra, w takim razie nie wiem, jakoś... Znaczy dobra, już nie będę wczytywał, może się uda teraz ich jakoś wybić, tylko troszeczkę dłużej to potrwa. Patrzę na czas, cały czas zerkam, ale... Kurde, włączyłem sobie pod jedynkę marchewkę. <laughs> Chciałem szybko, wcis-, szybko wcisnąłem tab i jeden, nie? To skillowo, fajnie, ale nie, gra, gramy nie, nie, tutaj nie wynagrodzi za skilla, tylko gdzieś tam się lekko zbaguje i po prostu nie wyłączę ekwipunku, a jedynkę zaliczy jako wciśnięcie marchewki pod, pod to, co tam chcę używać pod jedynką. Zapewne tak chciałem zrobić. Mm, także no, czasem tak to niestety jest. Dobra, nie wiem.
Możesz przestać?
Giń po prostu. O Jezu, nowi się... No, uderzaj! Dobra, pięćdziesiąt jest za was, ale... Ale tutaj jest problem troszkę z życiem. Czy nie lepiej by było dwuręczny tutaj założyć? <clears throat> Dlatego, że... Oczywiście nie ten. E, wiecie dlaczego? Dlatego, że zrobiłbym im po prostu sieczkę. Aha, no mniej więcej tak, właśnie tak chciałem zrobić. Teraz już nie mam kondycji. Jezus, no ta walka jest po prostu patologiczna, ale co ja mam zrobić? No chcę, chcę, chcę dobrze, ale tutaj się jakieś łóżko blokuje, tu jest ciężko walczyć ogólnie. Nie wiem, wyjdźmy tu, tu jest taka dość...
Moja głowa.
Ani kroku dalej.
Gdzieś tam mnie zawsze trafi.
Możesz przestać?
O nie, dobra, jeszcze żyję. Tam coraz więcej ludzi się do mnie zbiega, z tego co słyszę. Ale trudno. Dobra, mówię, patologiczna walka. Możecie przyspieszyć. Najlepiej po prostu takie odcinki, znaczy takie odcinki, takie akcje oglądać w jakimś przyspieszeniu. jeden dwadzieścia pięć, jeden pięć, bo nawet ja tak jakoś bardzo szybko nie mówię.
Uff, dobra, powiem tak, został tylko prawdopodobnie dowódca, była ciężka walka dość z tymi wszystkimi tutaj ludźmi, ale jakoś się udało, także spoko. Niestety tam gdzieś zginąłem, musiałem wczytać i ten przywódca ma od nowa full życia, ale to już myślę, że jakoś tutaj damy radę. Niestety ma tarczę i może to być dość problematyczne, ale odkryłem taki pewien sposób, który jest durny jak wszystko tutaj, ale no niech będzie. Tu akurat może się uda wbić, okej. O, to on ma najmniej życia w ogóle ze wszystkich, patrzcie co tu się... <laughs> Jezus Maria. Logic, fuck logic, okej, giniemy. Jest zabij renegatów. Nie wiem, które, które tam zadanie było powiedzmy cięższe, ale niech będzie, że tak. Niestety gdzieś tutaj tarcza wpadła prawdopodobnie. Dokładnie. Cholera, no chciałem zobaczyć, to mogła być dobra tarcza, to znaczy, ojej, jest tutaj, okej. Ozdobny pawęż, czyli to nie jest, a chociaż cztery tysiące. Na tarczy zdobione wy-, wy-, wygrawerowaną inskrypcję. Zdobnie, ozdobnie może miało być. By chronić króla. Okej, niech będzie. Dobra, w takim razie to zadanie mamy wykonane. Niestety do Cape Dun dalej nie przybyliśmy tak naprawdę, ale to już jest tylko kwestia wyjścia z góry, do góry, mm, no tutaj z tej jaskini i wtedy już będziemy... A, jeszcze sobie kury pozabijam. Swoją drogą świnie dawały dwadzieścia, kury dziesięć oczywiście, ale najlepsze jest to, że świnie dają aż trzy mięsa i już jak one mi się praktycznie skończyły, to teraz mogłem sobie ich trochę też zebrać. A świnie, a kury, a kury po jednym przynajmniej, więc też warto tak naprawdę, bo wilk chyba też daje jedno mięso, a <laughs> jednak jest go ciężej zabić, więc pod względem tutaj takiej opłacalności tego wszystkiego, no to się bardzo opłaca.
Nic tu nie ma. Nie ma tu nic więcej.
Szczególnie, że ostatecznie z-, zebraliśmy no, dość sporo tych. To jeszcze żyjesz? Szkoda, że skór, jaj, skór jajka nie wypadają, no ale <laughs> dobra. Zebraliśmy sporo tych mięs i tak samo... Tego miecza się nie da wziąć? Chyba nie. No i tak samo tego doświadczenia ostatecznie zdobyliśmy też sporo. No a mimo wszystko poziom dalej nie wszedł, czyli wyzabiliśmy, wyzabiliśmy wszystko. Dostaliśmy nawet teraz dwa i pół, dwa tysiące czy tam dwa i pół tysiąca za wykonanie tego zadania, a jednak tutaj to do końca nie zadziałało. Zresztą ktoś się pytał, czemu ja zaczynałem na poziomie dziesiątym. Ja tak jakby mam z zerowego poziomu teraz osiemnasty, czyli sto osiemdziesiąt punktów dopiero wydałem nauki. Chyba. Chyba tak, siła ze sto pięćdziesiąt, znaczy siła... No coś takiego, nie? Mhm, więc to jest jakoś, nie wiem, czy to jest jakiś błąd i ja tutaj będę miał teraz przerąbane przez to, bo mam dziesięć leveli wstecz, czy to jakoś, czy tak się po prostu zaczyna Zmierzchu Bogów i każdy tak grał i, i tam się nic nie zmienia, po prostu jest przesunięte te poziomy, ale doświadczenie jest dalej tyle samo, miejmy nadzieję. W każdym razie ja sobie wyjdę z tej jaskini, gdzieś tam dojdę pod bramy Cape Dun i w następnym odcinku widzimy się tam, robimy kolejne zadania, bo tam kilka już do zrobienia rzeczy jest, więc tak jak mówię, widzimy się w następnym odcinku, dzięki za oglądanie, cześć.
Nie ma tu nic ciekawego.